Cześć, witam Was. Słuchajcie, dzisiaj zajmiemy się takim dosyć, przynajmniej jak dla mnie, niecodziennym tematem. Dosyć niecodziennym tematem, bo chcę powiedzieć stricte na temat tego, co to są tak zwane halucynacje, czyli doświadczamy czegoś, czego tak naprawdę nie ma. Bo tym najczęściej sama halucynacja się cechuje, że człowiek słyszy albo widzi coś, czego w zasadzie nie ma. Chciałem o tym powiedzieć, bo ostatnio przyszedł do głowy taki pomysł, żeby o tym powiedzieć, o co w zasadzie w tych halucynacjach chodzi. Słuchajcie, jak ktoś jest lekarzem, albo ktoś chociaż trochę interesuje się medycyną, ja sam osobiście myślę, że medycyna to jest iście fascynująca dziedzina. Chodzi po prostu o to, że człowiek, który doświadcza tak zwanych halucynacji, prawda? Jak już przed chwilą powiedziałem, widzi bądź słyszy, bądź doświadcza czegoś, czego w zasadzie nie ma. Chodzi tutaj o to, że ja na przykład teraz, prosty przykład, słyszycie mnie dlatego, że wasz mózg przetwarza dźwięki, prawda? I to, co słyszycie teraz, to jest ten przetworzony dźwięk. Na przykład to na przykład, że widzicie mnie tak w takiej fajnej, błękitnej koszuli, to tylko dlatego, że wasza kora wzrokowa przetworzyła odpowiednią długość fali świetlnej jako barwę niebieski. No, my wiemy, że to jest niebieski, bo myśmy w zasadzie nadali nazwę kolorom. Dobra, już to nie jest temat o kolorach. Chodzi o to, że chodzi po prostu o to, że nawet może wystarczy zmienić sposób, w jakim mózg przetwarza sygnały, w jaki sposób przetwarza sygnały. Czyli nie wiem, na przykład jak to czasem mówi się żartobliwie, oczywiście żartobliwie się tak mówi, że na przykład widzi się różowe słonie, ale Ale to oczywiście żartobliwie, bo mówiąc żartobliwie, że się widzi różowe słonie. Jeśli ktoś coś takiego doświadcza, to tylko dlatego, że jego kora wzrokowa, coś na korę wzrokową wpłynęło tak, że zaczął przetwarzać tak sygnały wizualne, że zaczął widzieć, jak to na tym pięknym, zabawnym przykładzie powiedzieliśmy przed chwilą, że widzi różowe słonie. Chodzi po prostu o sposób, w jaki mózg przetwarza sygnały. <clears throat> Może też być tak, bo o takich przypadkach też słyszałem, że ktoś na przykład, nie wiem, słyszy głosy, bo jeszcze są tak zwane halucynacje akustyczne, chociaż w zasadzie powinienem je nazwać dźwiękowymi, ale ja bardziej, szczerze mówiąc, wolę roboczą nazwę akustyczne, bo to chodzi stricte o dźwięki. Czy nie wiem, czy na przykład też czasem bywa tak, że i to już nie można nazwać stricte, to już nie można nazwać halucynacją, bo czasem jest tak, czasem się słyszy, że ktoś słyszy kolory, albo że ktoś słyszy kolory. Też tak się zdarza. I to jest, ale to bardziej chyba o te przypadki, kiedy człowiek zostaje pozbawiony któregoś zmysłu. Wtedy, kiedy zostaje pozbawiony któregoś zmysłu, więc to nie jest wcale, to akurat nie jest wcale halucynacja, tylko mózg przystosowuje się, nadrabia braki jednego zmysłu. Nadrabia braki jednego zmysłu. Więc to tylko mózg sobie radzi z utratą jednego zmysłu, więc to nie podpinamy pod kategorię halucynacji, bo jak jest się pozbawionym któregoś zmysłu, to mózg próbuje zrekompensować to, wzmacniając inny. Jak na przykład kiedyś słyszałem o takim facecie, który był niewidomy od urodzenia i taką trochę, można powiedzieć, nabrał cechę nietoperzy, nie? Czyli takie wysokie dźwięki wydawał i mógł dzięki temu orientować się w terenie. Więc jak sami widzicie, znaczy w zasadzie słyszycie, bo wy słyszycie, nie? Że jak się mówi, nie? Że jak się mówi, że jak ktoś ma halucynację, to wtedy mówimy w zasadzie tylko i tyle, że jego mózg zaczął po prostu inaczej przetwarzać, bo Ja to teraz mówię o halucynacjach. Ja nie mówię o przypadkach, w których człowiek jest niewidomy albo nie słyszy, bo kiedy człowiek jest niewidomy albo nie słyszy, to mózg rekompensuje utratę jednego zmysłu, wzmacniając drugi. Więc to akurat jest rzeczą normalną. Chodzi mi o stricte takie, kiedy człowiek ma wszystkie te zmysły włączone, tylko właśnie halucynacja jako taka polega na tym, że mózg przetwarza sygnały trochę inaczej, bo na przykład jakbym na przykład widział dźwięki, to wtedy kora wzrokowa straciłaby, chociaż nie, na odwrót, nie kora wzrokowa, bo kiedy się widzi dźwięki, to wtedy kora wzrokowa w zasadzie ma podwójne zadanie, bo nie dość, że musi przetwarzać dźwięk z otoczenia, czyli na przykład jak teraz Was widzę, czy to co mówiłem przed chwilą, to jeszcze kora wzrokowa przejmuje zadania ośrodka, który przetwarza dźwięk. Odsuń się, który przetwarza dźwięk, więc chciałem po prostu taki fajny temacik, taki fajny temat omówić. Dla mnie on jest fascynujący, bo tak naprawdę wystarczy jakaś zmiana chemiczna w mózgu albo, no zmiana chemiczna, bo to bardziej zmiana chemiczna, bo to chodzi bardziej, mózg owszem przetwarza sygnały, ale na to, jak przetwarza, jeszcze może wpływać substancje chemiczne w mózgu. W zasadzie to byłoby na tyle. Jeśli filmik Wam się podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeśli chcecie być na bieżąco, dajcie subskrypcję. Ja omówiłem ten film, bo dla mnie on jest dosyć fascynujący i ciekawy, że ludzie mogą widzieć coś, czego tak naprawdę nie ma i czego w zasadzie nie ma, bo ci, którzy tego doświadczają, widzą to, a cała reszta tego nie widzi. To w sumie byłoby na tyle. Ja się z wami żegnam. Cześć.